Minecraft, ale w dzisiejszym odcinku będę mógł rzucać dosłownie wszystkim. I okazuje się, że gdy rzucę przedmiotem, to dzieją się rzeczy, których się totalnie nie spodziewałem. Nie wiem jak wy, mili państwo, ale ja to bym sobie dzisiaj rzucił Zbyszkiem. Dobrze, ale najpierw sprawdźmy, jak to działa, ile to w ogóle działa. Weźmy siebie i rzućmy siebią. O, czekaj, za słabo. I, pu. <laughs> Dobrze. I okazuje się, że w ten sposób możemy rzucać dosłownie wszystkim i dosłownie wszystkimi. I dzieją się różne rzeczy, w zależności od tego, czym rzucimy. Na przykład, jeżeli wezmę drzewo i rzucę sobie drzewem w górę, to czy pojawi mi się drzewo, czy... O, gdzie to poleciało? Do nieba, spali się. O, to okazuje się, że wychodzi z tego skrzynka. I to będzie skrzynka, <laughs> która ma rzeczy w środku. Okej, robi się naprawdę ciekawie. Tylko że tracę tam te rzeczy. Ja dosłownie wszystkim mogę rzucać, tak? Mogę rzucić kością? O, nie tak. Tak. <laughs> Ty, kości niszczą bloki! Co, widziałeś to, pato? Nawet trawę podniosłem, dobra, czyli to działa jak Silk Touch. A jak rzucę żelazem? <laughs> Dobrze, podoba mi się, tylko nie mam czym tego wykopać, bo jakby jestem trochę biedny. Dobrze, może zróbmy sobie tak jakiś workbench. I narzędziorki, tylko że na razie to póki co z drewna. Nie gadaj, że będę mógł rzucać kamieniami, jak to, to jest jedno z moich marzeń w Minecrafcie, że mógł rzucać kamieniami w villagerów. Albo w Zbyszka. Po co mi dioryt? Z diorytu nic się nie da zrobić. O, czekaj, a mogę rzucić diorytem? Wow! Okej, tego się nie spodziewałem. Dioryt normalnie, jeżeli rzucę, to on kopie mi bloki. Co ty ga... A, albo stawia bloki. Jaki kozak, dobrze, będę miał kamień. I to taki zwykły. Ej, ja, nie, ja potrzebuję inny kamień, bo <laughs> to jest mi niepotrzebny. Dobrze, nazbierajmy kobla, może potem się do czegoś przyda. Ej, tam widzę, że jest wioska, nie? Bardzo dobrze, będziemy mogli tam sobie pójść. Dobrze, mogę ten blok podnieść, byłoby naprawdę sympatycznie. Okej, ja mogę takim blokiem w ogóle rzucić? Co się stanie, jak rzucę takim blokiem? On jest strasznie ciężki. Okej, gdzieś poleciał. Co się wydarzy, co się wydarzy? O! Rozwalił się, ty normalnie dostałem żelazo już przerobione bez wykopywania. Okej, Zbyszek chyba dzisiaj dostanie fory i nie będę musiał go tłuc, ale i tak nim rzucę. Tam jest jeszcze jedna wio... Tam jest jeszcze jedna wioska, ale ona jest chyba taka z tymi, z pajęczonkami, że tam nikt nie mieszka. Dobrze, to niepotrzebne. Ty, a rzuć drewnem jeszcze raz, jakby, a drewno samo w sobie da mi skrzynkę? Może coś fajnego będzie z takiej skrzyni. O! No i widzisz, i więcej drewna do rzucania, bardzo dobrze. I jabłuszko, co bym se coś zjadł. Pyk, pyk, pyk. Normalnie skrzynki same robię. Huh, zbroja więcej żelaziwum. Wow! Okej, dobra, tego się nie spodziewałem. Powiem wam tak, robi się coraz ciekawiej. Dobrze, chodźmy do tej wioski. Co się stanie, jak rzucę dynią? O, postawiłem w ten sposób dynię. Może jakiś krzemyczek bym znalazł od razu? A jak już tutaj jestem, czemu by nie? Dobrze, mamy to. Co się stanie, jak rzucę krzemieniem? O, nic. A jak rzucę żwirem? O, robi się żwir. W sumie to my możemy już zrobić zapalniczkę, bo czemu nie? Mamy tego pełno. Halo, zobacz to. Dobrze, trzeba by się wybrać tam. <gasps> O nie, rzuć... Czemu rzuciłem...
Co ja zrobiłem? Czym ja rzuciłem zapalniczką? Okej, ale to, to wygląda dobrze. <laughs> Podpaliła wszystko i dalej jest! Myślałem, że mi zniknie. Okej, z zapalniczką trzeba uważać, bo ona robi dużo krzywdę w świecie. Ej, zapomniałem powiedzieć o tym, żebyście powiedzieli, żebym kliknął łapkę w górę. A nie, czekaj. Odwrotnie. Nieważne, w każdym razie mogę rzucić Zbyszkiem, czy się nie da rzucać... A nie, czekaj, mobami się da, czy się nie da? Mo, da się, normalnie, pas. Jest Zbyszek, mam go na rękach. Zbyszek ciężki, ale damy radę. A masz, Zbyszek! Nie da... O, rzuciłem Zbyszkiem. Widziałeś, ile się da i nawet nie jest zły, bo, bo go spadanie nie boli. Dobra, by trzeba było... A mogę w niego rzucić kamieniem? <laughs> Normalnie kamieniami w Zbyszka, co ty gadasz? Kolejny z moich marzeń się spełnia. I piaskiem w oczy. Diorytem dostaniesz, Zbyszku. Dobrze, pokonałem go normalnie kamieniami. Co, co jest... Co, co się dzieje? O, dobra, myślałem, że coś się stanie, ale nic się z tym nie stanie. Zróbmy sobie trochę chleba, żebym głodny potem nie chodził. Ty, ale ja mogę zrobić sobie żelazne narzędzia, przecież ja mam pełno... O, jeny, zapomniałem. Dobrze, najpierw się prześpijmy. Skrzynka szmaragdy, będzie można szmaragdami rzucać, bardzo dobrze. Kolego, czy ty... Możesz mi... Halo, panowie, ja bym... O, ja w dzieci dam. Da się rzucić z tym golemem, villagerem? Nie, nie mogę. Dobra, to wstawaj. O, bardzo dobrze. Krowo! O, idź sobie. Mogę? O, <laughs> wystrzelona. Dobra, czekaj, jak rzucę szmaragdem, nie, to dostanę szmaragd. Dobrze, wow! Villager nowy się pojawił. <gasps> On jest w pełni wyenchantowany, w sensie ma wszystkie rzeczy. Łocie, panie, a ten też? Dobra, idź mi stąd. Ło, mogę kupować wszystko dosłownie, czaisz to? Jaki kozak, dawaj więcej. Normalnie za szmaragdy mogę kupować takie rzeczy od nich, hej, to jest niesamowite. Dobra, ale może tak sobie narzędziorki póki co zrobię, a one się mogą przydać, bo w sensie nie mogę wykopywać bloków. <laughs> To jest ziarna kakaowca, normalnie mogę rzucić i się zasadza, co to jest w ogóle? Okej, czyli jeżeli to działa, nie? I mogę rzucać w ten sposób rzeczami, to jeżeli rzucę sobie złotem, to też... O właśnie, człowieku, przecież ja już teraz będę miał do handlu wszystko jak pięknie. Rzuć tym. O, pięknie. Dobra, tam widzę portal. Chodźmy zobaczyć, co się stanie z portalem. W sensie, że ja wiesz, wszystkim mogę rzucić, jakby to, to jest coś pięknego. Daj to. Pyk. O, no i rośnie. I są kurczaczki, a kurczaczki to znoszą jajka i jajkami też można rzucać. No ale jajka to co, to najwyżej mi kury mogą tutaj zespawnować, bo co niby więcej. O. Dzień dobry? Ty, a czemu tak? Ups, ja nie mogę tak znowu? Co jest? Wy jesteście jakieś chore, znosicie zmutowane jajka. <laughs> Ja chcę jeszcze raz, daj jajka. No patrz, teraz jak na złość nie chcą znosić. Dobrze, chodźmy może tam, może coś ciekawszego się zaraz wydarzy, sprawdźmy to. A jak mam jabłko, nie? I rzucę jabłkiem, mam dwa jabłka, mam cztery jabłka, mam teraz pięć jabłek. <gasps> Mogę mnożyć tak jedzenie, pato! Zobacz, i mam dziesięć. <laughs> Jaki geniusz, mam dwadzieścia jabłków. Rzuć patykiem.
O, nic się nie stało. Jest skrzynka? Powinna być, nie? Ej, ten portal jest praktycznie zrobiony? Nie, dobra, trochę tutaj brakuje. Ale mamy skrzynkę. Oła, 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 oła. I mamy jeden obsydian, mamy jakieś śmieci, ale one się nie przydadzą. A weź to pokaż, co się stanie, jak to wezmę, co się stanie, jak wezmę to i tym też porzucam. Czyli tak, netherrack, obsydian i to. Porzucajmy, czy coś się dzieje, czy się nic nie dzieje. Nic się nie dzieje. Wow, ej. To się rozwaliło, a jakbym sobie tym rzucił w łeb? <laughs> nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale sprawdźmy to, co się wydarzy. Uwaga! Ła! Ty! Ognioodporność na trzy minuty. To się przyda w netherze, dawaj więcej. Jakbym miał diamenty, to bym sobie zrobił portal z tamtego, ale nie mam jak zrobić z portalu z tamtego. Rzuć obsydianem. Można, myli państwo, można! Bardzo dobrze. To, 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 tak, tak, tak pięknie to jeszcze nie było chyba. Okej, wejdźmy do środka, bo i tak w zasadzie musimy zdobyć perełki, reszty różnych rzeczy innych. Ała, dzień dobry. O, dzień dobry. Ło, mało widać. Dobra, tam ewidentnie znajdziemy perły, ale fajnie by było znaleźć tutaj pigliny i z nimi zacząć handlować. Wtedy miałbym perły i mógłbym się przenieść na przykład tam do tyłu, nie? O, no i jest paru. Proszę, macie. Chodź, masz tutaj. Zobacz. Chodź tu. Tak szybko to jeszcze nie handlowałem z piglinami. Wskakuj tutaj, nie tam się gapisz. To masz. Chodź tu. Chodź tu. A rzuć płaczącym. Okej, po prostu płaczący. A rzuć skórą. Okej, więcej skóry. Jakby ona się mnoży teraz, tak? O dobra, będziemy mogli zrobić sobie łuk. A, złoto się skończyło. Dobra, czekaj, bo trzeba by było teraz pomnożyć to złoto. Proszę, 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 proszę. To jest coś <laughs> niesamowitego, naprawdę. Proszę, panowie, mamy tego bardzo dużo. O, mam strzały. Ej, strzałami będę mógł coś robić? O, i są trzy perły już, bardzo dobrze. Co, on wylazł? Co się dzieje? Skąd tu się tu wziął? Chodź tutaj, Andrzej! Chodź, masz! Tu zapraszam, proszę, proszę wejść. Ty! Zbroję mi podniósł i założył złodziej jeden! Dobra, właśnie tam, a nie się tutaj. O, proszę bardzo. Siedem pereł! Pięknie, właśnie o to chodziło. Tylko w ogóle nie chcę mi dawać obsydiana, ale w sumie nie jest mi potrzebny. Dziewięć pereł, no ale tu tak jeszcze trochę mi brakuje rzeczy. Jedenaście pereł, dobrze. Okej, może sobie w międzyczasie łuk zrobię, skoro mogę, bo czemu nie? O, proszę bardzo. Dobra, chyba tyle nam wystarczy, możemy iść dalej. Jak rzucę strzałą, to coś jest... Wow. Dobra, ja po prostu mogę rzucać strzałę i nie potrzebuję łuku, czaisz to? A jak będę miał łuk i nim rzucę, to co się stanie? Uwaga! Wow! Dobra, to było dobre, ale jednocześnie to było głupie. Co to było, jaki wystrzał? Dobra, trzeba by było gdzieś pójść. Proszę. O. Co ty... <laughs> Co jest? Dobra, no tak mi się podoba. Okej, okay, trafię tam? Bo znając życie nie trafię i zginę. Wow! Trafiłem. Dobra, trzeba ich utłuc. A czekaj, trzeba rzucić sobie w głowę magmą, zapomniałem. I pyk. Nie zadziałało. Ała, a ja wyrzuciłem wszystkie potki, no nie podoba mi się to, no bardzo mi się to nie podoba, naprawdę. Przynajmniej stać mnie na tarczę. Rzutem na taśmę. Gdzie z łuku zaraz trafię! O, proszę bardzo, po co komu łuk, jak można rzucać? Dziwna ta forteca, nic tutaj nie ma. Wow, dobra, jesteśmy.
Tylko czekaj, jak... Nie rzuć mi siekierą? No rzuć mi siekierą! Okej, ale jest. Ła! Dobra, mamy problem, by trzeba było chyba tak robić jednak. Dobra, mamy pałkę jedną, co się stanie, jak nią rzucę? Czyli trzeba jednak tutaj na wystrzeliwać ich trochę. Dobrze, i te strzały najważniejsze trzeba zbierać. <laughs> Nie, drugi spawner, pato! Ops! Ła! Ty no, strzał mi trochę szkoda. A, przecież ja mogę normalnie bić siekierą. A, ty głupi ty. Najgorsze, że mi się drewno skończyło i nie mogę skrzynek robić. Jeszcze dwie pałki musimy zdobyć jakoś. Okej, jeszcze jedna. I znalazłem patent, bo mogę rzucić, ale dalej trzymać tarczę, nie? Jakby to działa. Rzucam, trzymam tarczę, on strzela, podnoszę i tłukę. A! Dobrze. Dobra, mamy wszystko, możemy stąd wychodzić. Yy, czekaj, czekaj. Obsydian, rzuć obsydianem i zrób portal, genialny plan. Opa! <laughs> Piękne. Myślę, że smok może mieć ze mną ciężko. O! Podziemia. O, widzisz, no widzisz, no. Czekaj, a zrób wiadro i nabierz wody. Co się stanie, jak będę miał wiadro z wodą? Da się tym rzucić? Tak! Ej, to jest całkiem spoko, może się to przydać. O, i jasność nastała. A, zostawcie mnie! A jak rzucę prochem, to wybuchnie? Dobra, a jak rzucę craftingiem, to coś się stanie? Dobra, się postawi. Wiecie co? Zróbmy piec i rzućmy piecem. Nie, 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 po prostu. O, cyk, proszę bardzo, piecyk. Pyk! U, ty, on się pali. Co? <gasps> Ty jest... Co ty gadasz? Dawaj więcej! A jakby tak trafił, redstone przepala, jakby tak trafił na przykład, że będzie mi tego diamenty przepalał? <gasps> Jakie to by było dobre. Idź sobie! Ziemią dostaniesz, dobrze! <laughs> Zasypało mnie aż! Ile rzeczy z niej wyleciało, co i... Jakim cudem? Dobra, ale ja chcę stworzyć tutaj piec z diamentami, jakby nie widzę innej możliwości. Uwaga! O, dwa. Żelazo. O, to, dobra, czekaj. A weź zrób tak, to też jest dobre. Już mogę po prostu piece se podnieść, nie? Raz, dwa. Idź mi stąd! Trafię, nie trafię? Okej, nie, żarcie się przepala, inne rzeczy. Dobra, jest dosyć ciekawie. No dalej nie ma diamentów. A trzeba się posprzątać trochę, bo ja nie jestem w stanie już rzeczy podnosić. Za dużo mam tutaj surowców. Są diamenty, pato! A czekaj, jak teraz zrobię tak, to co się stanie? <laughs> Kocham to! Dobrze, dobrze. Proszę bardzo, możemy zrobić coś z tego normalnie. Yy, wszystko w sensie. O, no i to by było na tyle, no bo nie mam więcej rzeczy. Mogę jedynie co zrobić sobie czapkę diamentową. <laughs> Nie, nie mam tego, no nie mam y, desek. Dobra, oczy mamy, możemy iść do endu. Ciekawe, co będzie w endzie. Czy mogę podnieść bedrock, czy mogę rzucać bedrockiem, czy mogę rzucać smokiem? Jak... A jo, mogę rzucać smokiem. Dobra, ale najpierw muszę stąd jakoś wyjść. Okej, nie byłem jakoś specjalnie głęboko. Patrz, teraz... A nie, wiadro stracę. O nie, jak stąd wyjść? Ty, mam genialny plan, ja muszę iść w tamtą stronę, nie? Patrz, robisz tu, wchodzisz tu, idziesz tam, rzucasz tam, wychodzisz. Jesteś, piękne. Pa, cyk, o, tu? Czemu tak? Tu, o, tu, pyk, wchodzisz? Easy peasy, mili państwo, easy. W którą stronę do endu? O, w tamtą. Myślałem, że rzuci.
Dobra, to będzie na drzewie. To jakbym sobie przerobił to na deski, nie? Mam dwadzieścia desek i mogę tak zrobić? Ty... Co ty gadasz? Złote jabłko. <gasps> Płyty muzyczne! Co się stanie, jak rzucę płytą? Będzie grała. Procheł! Ej, jakbym znalazł proch i znalazł piasek, to ja sobie zrobię tego. T N T, mylę państwo. Uuu, ciekawy drop. Dobra, ale weź to zniszcz, bo już nic nie słyszę, za głośno ta muzyka, o! O, cisza, dziękuję. Dobra, mamy diamentową zbroję końską. Nie wiem, czy mogę tym rzucić. Tak, ale to się po prostu pomnoży. Tam daleko musimy iść, no nie gadaj. A mogę rzucić siodłem? <gasps> No nie gadaj! No nie gadaj na wi- Uuu. Co się dzieje? Dlaczego on lata? Ups. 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 Dobra, nie podoba mi się to, dlaczego ten koń latał. Dobra, muszę teraz... O Jezu, gdzie ja jestem? Rzuć wodą, rzuć wodą. No i super, to se zginąłem. Co za głupi koń. Czy ja dobrze widzę, że to wszystko, co spadło z konia, jest gigantyczne? Czekaj, co, co, co za świat dziwny jest. No zaraz muszę trafić bardziej tą wodą. Znaczy to znowu będzie to samo, jeżeli zrobię tak konia, czy to, to tak co to... Okej, ale da się na nim latać, czy się na nim nie da latać? Bo to jest dosyć istotne. Nie da się, nie ma takiej możliwości, bo on tak jakbym nim rzucił po prostu. Okej. Okay. Ja nie wiem, czy ja już stronę nie pogubiłem przez te konie. I, i gdzie? O, tam, dobrze, tu chyba trochę źle szedłem. Dobra, jeszcze raz. Ej, to oko poleciało gdzieś w dół. Oko poleciało dosłownie w dół, nie było go nigdzie u góry. Okej. Czyli muszę chyba gdzieś tutaj się zacząć kopać. Dobra, ale ja bym chciał jeszcze ten piasek, żeby zrobić sobie T N T, tak żeby potem w razie czego można było z tego skorzystać. Opa! Dobra. Eee, dawaj, dawaj. Dobra, wystarczy. Czekaj, mogę nimi rzucić? Dobra. No i wyrzucenie pięknie. Okej, czyli ja musiałbym gdzieś zacząć kopać się gdzieś tu teoretycznie. Czekaj, jeszcze jedną perłę spróbuję. W tamtą stronę, ale ja byłem tam i to leciało w dół, czyli to musi być gdzieś pod spodem. Dobra, to wskakujemy gdzieś tutaj. O! Pyk, pięknie, dobra, żyję. Dobra, no to wchodzimy głębiej. Hmm, Chyba nie trafiłem, jak w czernici idę. O! Dobra, mamy to. Okej, nawet mi się podoba. Czy jeżeli rzucę drzwiami, to zrobi się domek? Nie, zrobi się pół drzwi. Nie, nie do końca mi się podoba ten skalk tutaj jakby. Dobra, ła. Okej, wejdźmy. Hopa! Dobra, już mi się to nie podoba, ty, bo ja pereł nie mam, żeby tam się przenieść. Ej, a zrób tak. Yy, zrób tak. O, pięknie. I teraz łopa! Dobra, mamy to. Jest jeszcze wiadro, nie spadło. Ale rozegrany dobrze, bardzo dobrze. Dobra, mamy te bloki. Tym pewnie też będzie można rzucać, tak myślę. Ciekawe, czy da się tym w ogóle jakby zniszczyć coś. Bo to niszczyło bloki, nie? Może uda się, że będę tym rzucał zamiast strzału. A i tak weź strzały do ręki. Nie, to tak nie robi. A kobel? Okej, kobel niszczy. Dostałem obsydian dzięki temu, okej. A jakbym rzucił w... Czekaj, ja chcę rzucić w bedrock, bo wtedy bedrock mogę dostać, nie? A masz! Pyk! <gasps> Ty da się normalnie, co ty gadasz? Wow!
Dobra, tego się nie spodziewałem. Kobel, jesteś naprawdę dobrym blokiem. Może wezmę sobie to złote jabłko, co? Bo tak to ciężko. Dobra, y, rzuć strzałą, koblem, bedrockiem coś się staje, jak rzucam, nie wiem. Pyk! Wow! Co ty gadasz? Norm- Dlaczego to wybucha w ogóle? O co w tym chodzi? Dobra, ale chyba wolę strzałami, co? Dobra, pięknie. Ale kozak wchodzi, dobrze. Bez łuku jakoś tak fajniej. Dobra, weź bedrock. Co robi bedrock, jak nim rzucę? Da się rzucić bedrockiem? Wow! Okej, robi bedrockową ścianę. A jakbym trafił smoka bedrockiem, to coś się stanie? Mam jeszcze kobelka? Mam, dobra. Ej, smok jest, okej. Rzućmy w niego bedrockiem, coś co się wydarzy. O, ty! Jak dużo mu zabiera, widzisz to? Co ty gadasz? Dobra, to ja bedrockiem mogę go załatwić. Kobel będzie mi wykopywał bedrock, a ja będę nim rzucał. To jest genialne. Daj mi więcej bedrocka. O, dobra. Smok jest? Tak! <laughs> I kozak! Bedrockiem smoka, ty, a jak zrobię to? <laughs> A masz! Dobra, ale na sam koniec ja bym chciał zrobić T N T, zobaczyć co się stanie, jak rzucę T N T, bo to już w ogóle musi rozwalać głowę. Dobra. cztery, pięć, o Jezu, źle ułożyłem, okej. Raz, dwa, trzy, cztery, T N T. Dobra, czy jeżeli rzucę, po prostu pojawi się T N T? Czy tak totalnie mocno wybuchnie, jakby, jestem ciekawy. A gdzie mój łuk? Czekaj, gdzie mój łuk? O, jest. <laughs> To jest niesamowite, nie? Milion strzał. Gorzej jak się sam zaraz otłukę tymi strzałami. Okej, leci smok. Y, to T N T. Co się wydarzy, jak nim rzucę? Przygotujmy bedrock. Okej, i łap! Wow! Ej, to było mocne. <laughs> Ej, to mocno wysadziło tutaj wszystko. Dobra, jaki kozak. Mogę rzucić tym jajem? Nie, znikło. Dobra. <laughs> Fajne to było. Ej, poczekaj chwilę. YouTube wybrał ten film specjalnie dla ciebie, żebyś go obejrzał. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia, ale to nie może być przypadek. Kliknij i zobacz, co tam jest, bo czas już się kończy. Za trzy, dwa, jeden.